Siemanko, z tej strony Ziari. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak można dropić prezenty. Jest event świąteczny, jest Mikołaj, który daje prezenty. Trzeba najpierw wydropić pięć skarpet. Pokażę wam teraz najłatwiejszy sposób i najlepszy, gdzie można sobie dropić do woli, ile chcecie tych prezentów i w ogóle. Więc na początku zakładamy sobie, zależy jak to chce, ja na przykład zakładam to na głównym koncie. Postać. Ja na przykład założę woja, nazwijmy go w ten sposób. Wchodzimy na to konto, logujemy się i najlepiej by było, gdyby miało się mieczyk na pierwszy level lub jakiś inny item bijący. Zaraz wszystko pokażę. Podbiegamy pod depo. Ja już mam wszystko przygotowane, bufka stoi. I od razu z bufki dajemy na te konto pięćset yang. Pyk. W ten sposób. Wchodzimy do depo. Trochę to jest takie monotonne po dłuższym czasie. No ale jak komuś zależy, żeby zrobić E Q, to warto i to naprawdę bardzo warto to robić. Pyk, pyk, wchodzimy. Ja już mam tutaj przyszykowane rzeczy
Kiedy przyjdzie mi umrzeć, postawię na swoim. Przytulę cię tak mocno i powiem, co mnie boli.
typu mieczyk na pierwszy level,
Odejdę powoli, dla Boga oddam się. Ostatnie słowa, jakie powiem, to kocham cię.
zbrojkę, hełm, poty na bieganie i dwadzieścia peleryn.
Wiesz, czasem tak myślę, że zanim umrę, strzelę w łeb tej kurwie i pakuję w trumnę.
I to by było wszystko.
Spakuję bagaż pierdolonych doświadczeń, piękno oddam hołd, po czym na wieki zasnę.
Zakładamy. Tam przy okazji jeszcze się tam bufnę.
Powieki zamknę, takie wszystkie etapy.
No nie trzeba, ale tak wlazło mi.
Spalę te kartki, pobiegnę do taty, kiedy już będę tam.
Walimy potkę, speeda i jedziemy z koksem.
Spłoną te wersy, wiedz, że będę tęsknił i nawiedzał kwesty.
Biegniemy do Świętego Mikołaja.
Zabiorę do grobu wszystkie wspomnienia. Zawyje syrena, zapomnij o mnie Ziemia wtedy zrozumiesz, choć może być za późno.
Te lagi są w mieście.
Kiedy wokół niego pusto. Kiedy przyjdzie mi umrzeć, odetchnę
<clears throat> Biegniemy do niego, biegniemy. Jest. Dużo wiary na botach nawala. Bardzo dużo osób gra na modach, żeby mieć peleryny. Ho, ho, ho i w ogóle. Kontynuuj. Kontynuuj. I kontynuuj. Dużo klikania jest.
Że ciężko jest i że prześladuje pech. Wezmę głęboki wdech świeżego powietrza.
Jeszcze trzeba kliknąć to.
Pozwoli się pożegnać. Razem ze mną zginie każda pęta.
Pyk.
Zamilkną osiedla, które dziś wypełniam. Zostaną tylko te wokale na pętlach.
Dobra, i walimy teraz na psy. Bierzemy reniferka.
Lecz ci, którzy mnie znali, wiedzą, że żyłem rapem, zatem jeśli nie wszystko stracę, zostanie szacunek, dostaję go od ludzi.
Kupujemy się na maksa. Wbijamy na spota. Gdzie jest wszystko powybijane prawie, że...
W tym temacie zrobię
Czy nie? Nie, są moby, dobra. Wbijamy. Zaraz zobaczymy, jak szybko polecą te skarpetki.
Przyjdzie mi umrzeć, od tego świata, który spowodował,
Wbijamy tam, gdzie jest najwięcej. Walimy pelerynę.
Znaleźć klucz do nieba bram Kiedy przyjdzie mi umrzeć.
I bijemy. Ja mam oczywiście podwójny drop, tutaj końcówka na dwa dni. Yy, a kto nie miałby z I S A, to polecam rękawice złodzieja na trzy godziny, które dropią yy, z metków na nowych mapach. Chyba że ktoś inny no nie ma jak wydropić, to, to lipa, nie? To bez yy, podwójnego dropu to licho leci w ogóle, także nie polecam. Chyba że ktoś lubi się męczyć, no to spoko. Tak mniej więcej do szóstego, siódmego, czasami na trzecim levelu już dropią wszystkie skarpety. Trzeba ich wydropić pięć. Zaraz to ogarniemy.
Ta pierdolona butelka czysta, zimna, wciąż mi w głowie woła. A ja nie chcę, a może chcę, nie jestem pewien żadnej decyzji, chyba nie miałem tak wcześniej.
I można w ten sposób bardzo dużo zmianek, dodań, kamoli dropić, no bardzo dużo tego wszystkiego jest. Jest następna skarpetka. Czasami nawet do dziesiątego levela trzeba bić, żeby wydropić te skarpety. No ale tutaj myślę, że raz dwa pójdzie.
Odchodzę, co jest, nie wiem sam co robię.
Na razie dwie są.
Nie chcę, nie mogę, muszę, odchodzę. Co jest, nie wiem sam co robię.
No, raz dropnę. Już piąty level. To jest trzecia. Jest czwarta. I jeszcze piąta.
Dalej dawać na
Ostatnio ból głowy nie pozwala pisać, ból w klatce nie pozwala mi wyrażać.
Mało osób o tym wie. Bardzo mało osób o tym wie. O, jest piąta i lecimy teraz. Zapierdalamy do Mikołaja. Oddamy tą piątą skarpetkę i te pięć skarpetek i pokażę wam szybciutko, że po prostu można cały czas to robić w kółko yy, tą misję, także te osoby, które nie wiedziały, to teraz będą wiedzieć i może sobie będą cały dzień siedzieć i robić tę misję. Idziemy do Świętego Mikołaja, klikamy na niego, tu parę osób lata. Przynoszę ci skarpetki, ho ho ho. Jest skrzynia, walimy do tego, o, owoc życia. Lecimy do depo, otwieramy depo, wrzucamy wszystkie itemy z powrotem, robimy zmień postać, usuwamy konto, zakładamy od nowa i tak w kółko, i w kółko, i w kółko. Jeszcze szybko wam pokażę. Kod do usunięcia postaci, trzeba wejść na stronę Metina, zalogować się i tam dostaniecie link na maila i ten kod można go do, dostać co dwadzieścia cztery godziny, także uważajcie na ten kod, spiszcie go sobie lub skopiujcie, wklejcie w notatnik, albo nie wiem, na kartce sobie spiszcie, czy tam, bo, bo, bo jak zapomnicie, to będzie lipa. Będziecie musieli czekać, albo na innej postaci będziecie musieli to wszystko potem robić i ja tak raz miałem i miałem trochę lipę, nie chciało mi się potem drobić. Dobra, to wszystko przekładamy, żeby się nie skasowało na koncie coś fajnego, także zmień postać. No, no. dziesięć sekund, raz, raz. No, także pokazałem, pokazałem wam co i jak. Znaczy, pokażę wam, jak że usunąć postać. Mm. Usuwamy postać, robimy nową. Pyk.
Ok, jest nowa postać. No i robimy tak w kółko, nie? Mam nadzieję, że pomogłem tym, co nie wiedzieli. Więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, hejtujcie i polecajcie konto innym znajomym. Na to, a jeszcze jeżeli chodzi o dalsze filmiki jakieś, to na razie jest event, więc trochę na tym posiedzę, nie, nie będzie jakichś tam innych filmików. Skończyłem expić, yy, wbiłem setny level, na razie też mi się nie chce, już mi się żygać chce tymi stało i w ogóle. Ale na dniach jakoś będę coś kminił nowego, jakieś filmiki zacznę znowu robić. Yy, także czekajcie. Yy, no zobaczycie niebawem, yy, jakie będą efekty filmików. Więc trzymajcie się, cześć. Na razie.